Dzień dobry. Chciałem pokazać, w jaki sposób przygotować siatkę wczytaną z plików tekstowych. Potrzebujemy dwa pliki. Jeden z opisem współrzędnych węzłów, drugi z opisem topologii elementów, czyli podaniem numeru węzłów tworzących elementy. Te pliki mogą być przygotowane pomocniczym programem D X Foczka lub innym, które są podane na naszej stronie internetowej, albo po prostu mogą zostać utworzone przez program A B C. Nowe zadanie. Płyta z plików. No i tutaj wybieramy z plików. Szukamy naszych plików, które nie muszą być w tym samym folderze. Są zupełnie na nośniku zewnętrznym. No i proszę Państwa, wczytujemy najpierw węzły, a następnie elementy. Proszę zwrócić uwagę, że ta siatka jest przesunięta w stosunku do bieguna, więc możemy ją sobie tutaj przesunąć do zero zero. No i naciskamy OK. Jeżeli się program upewni, że opis elementów jest dobry, to proszę Państwa, dostajemy siatkę. Jak Państwo widzą, odbyło się to wszystko sprawnie i bezboleśnie. W programie A B C siatkę możemy też zapisać do plików. Akurat tutaj zapiszemy, są, zapiszemy sobie tą siatkę, ale to może być zapisane w innym modelu. No i mamy coś takiego. Tutaj też możemy dodać z plików. No i w tym momencie tylko musimy oczywiście znaleźć to miejsce, gdzie te pliki są zapisane. Węzły i płaskie. Proszę Państwa, zróbmy taką operację, że dodajmy do współrzędnej y, Y minus osiemnaście metrów. No i teraz, jeżeli zrobimy, że opis elementów jest dobry, to powiem, że jest tak i mamy, proszę Państwa, drugą siatkę. Chciałem tu pokazać jeszcze jedną operację, mianowicie zróbmy tej nowej dodanej siatce lustrzane odbicie. Wybieramy dwa węzły płaszczyzny i teraz, proszę Państwa, sprawdźmy sobie odległość pomiędzy jedną krawędzią a drugą.
osiemnaście metrów. No zresztą to się można było domyśleć. Przesuńmy węzły tej nowej fragmentu siatki, dodając osiemnaście metrów. I w tym momencie siatki się pozornie połączyły. One jeszcze się do końca nie połączyły, z tego względu, że tutaj mamy czerwoną linię, która nam pokazuje, że tutaj są podwójne węzły i mamy te siatki jeszcze rozdzielne. Ale jeżeli weźmiemy węzły i razem automat, to ta linia, proszę Państwa, zniknie i w tym momencie mamy ciągłą siatkę. Jeden ze sposobów powielania. Te opisane zasady dotyczące wczytywania z plików, zapisywania do plików obowiązują we wszystkich programach A B C, nie tylko w płycie. No i to byłoby tyle, jeżeli chodzi o ten opis.